Cześć, mam na imię Mykyta i to jest kolejny odcinek Ukraińskiego Tematu i kontynuujemy opowiadać o tym, co działo się na Krymie i jakie warunki były na tym półwyspie już w czasach niepodległej Ukrainy. Główne pytanie, które bardzo często zadają, to czemu właśnie na Krymie były na tyle aktywnie nastroje prorosyjskie, jeżeli 54% były po stronie ukraińskiej? Są na to również powody. Powód pierwszy. Zaniedbanie Krymu przez władze ukraińskie. Po odzyskaniu niepodległości, nawet podziału marynarki, Krym został jednym z najbiedniejszych regionów Ukrainy. Przemysłowość, która była skierowana głównie na gospodarkę radziecką, doszła do upadku. W wielu miastach nie było gazu, wody, a nawet czasami prądu, przez to, że logistyka związanych republik była zdewastowana. Ukraina miała problemy z tranzytem gazu z Rosji oraz wzrósł poziom bezrobocia. Ludność krymska, która zwykle istniała na półwyspie autonomicznie i nie potrzebowała wyjeżdżać gdzie indziej dalej, była zaskoczona. Zaczął się rozwój turyzmu i biznesu, jednak był bardzo prymitywnym. Ludzie wynajmowali swoje mieszkania turystom, handlowali owocami lub rybą na plażach. Wszystko, co zarobili na sezon, mieli oszczędzać na zimną i trudną zimę. Razem z biznesem na Krymie bardzo wzrósł poziom przestępczości. Dwie główne bandy, Salem, nazwa pochodziła od papierosów, i Baszmaki, lider bandy miał nazwisko Baszmakow, kontrolowały wszystkie obszary działalności gospodarczej w regionie. Mieszkańcy żyli w tym lęku, że bandyci mogą spalić restaurację lub nawet zabić za prowadzenie biznesu bez ich udziału w tym. Sprzeciw czynili tylko krymscy Tatarzy, ponieważ ludność muzułmańska była bardziej zjednoczona i agresywnie reagowała na działania bandytów. Również ważną rolą tutaj była nienawiść do kryminalitetu rosyjskiego, które te bandy właśnie prezentowały. Wtedy ludność półwyspu zaczęła nostalgować za czasami radzieckimi, które dla większości byli lepsze za dziki ukraiński kapitalizm lat 90. Rosja natomiast przez zasoby propagandy, prasa, telewizja, radio na Krymie były głównie emitowane lub drukowane w Rosji albo z Rosji. Nawiązywała do tego, że bycie Krymu z Ukrainą jest błędem i Rosja wróci stabilność. W roku 1993 zaczęły się potężne protesty prorosyjskie. Przez to, że Krym od roku 1991 był autonomią w składzie Ukrainy, miał własny parlament i gabinet ministrów, zwolennicy Rosji próbowali rozszerzyć autonomię i zrobić małą wersję Rosji na Krymie. Konstytucja Ukrainy jeszcze nie była stworzona, a prawo było oparte na Konstytucji Ukraińskiej Republiki Radzieckiej z poprawkami. Dlatego siły prorosyjskie dążyły do proklamacji osobnej władzy z separacją w przyszłości. Liderem ruchów prorosyjskich został Jurij Mieszkow, Rosjanin, który agresywnie prowadził populistyczną politykę separacji Krymu. Występował przeciwko języka ukraińskiego, idei o unitarnym państwie, wymagał szerszych praw, w tym nadania rosyjskiemu języku statusu państwowego i innych praw. W roku 1994 został mianowany na stanowisko tzw. prezydenta Krymu, co faktycznie było niezgodnie z prawem ukraińskim. Na tle tego Tatarzy krymscy zaczęli samodzielną walkę z bandytami, co doprowadziło do masowych zamieszek z nimi, a milicja i Gwardia Narodowa również uczestniczyła tam. W tym samym roku 1994 Kuczma zaczyna obawiać się rozpoczęcia wojny domowej na Krymie i dlatego wysyła do Republiki ponad 60 tysięcy żołnierzy Gwardii Narodowej oraz Sił Zbrojnych Ukrainy, szczególnie z centralnej albo zachodniej części Ukrainy. Wprowadza nowe lokalne ustawy, tłumi zamieszki. Pod przykryciem walki z przestępczością również tłumi zwolenników prorosyjskich. Prowadzi areszt Mieszkowa, odwołuje stanowisko prezydenta Krymu jako niezgodne z prawem. W roku 1996 zostaje wprowadzona Konstytucja Ukrainy, w której Autonomiczna Republika Krymu nie może mieć swojego prezydenta, a ustawy rządu krymskiego muszą być zgodne z prawem ogólnoukraińskim. Kolejnym historycznym momentem był konflikt o wyspie Tuzła. Odbyło się to w roku 2003 podczas drugiej kadencji Leonida Kuczmy. Kuczma, który tak naprawdę na początku był lojalny do Rosji, w tym samym momencie dążył do łączenia z Zachodem. Rosjanie widzą, że Kuczma próbuje integrować się z Zachodem, wysyła wojsko ukraińskie do Iraku i byłej Jugosławii, również bierze udział w szkoleniach NATO. Odpowiedzią na to była prowokacja na wyspie Tuzła w Cieśninie Kerczeńskiej. Rosyjscy budowniczy zaczęli budować tamę między wyspą a brzegiem rosyjskim, tym samym łamając granice Ukrainy. Kuczma od razu wydał rozkaz o wysłaniu jej na malutką wyspę, gdzie znajdowało się parę domków, kilka plutonów Straży Granicznej, helikoptery. Nawet przyjechał sam na brzeg Krymu, dlatego żeby patrzeć za tym, jak ukraińscy żołnierze bronią tą wyspę. Na szczęście wtedy nie doszło do konfrontacji, a Rosja powstrzymała budowanie tej tamy. W ten sam sposób Kuczma pokazał, że Ukraina, przynajmniej podczas jego kadencji, zostanie państwem suwerennym i niepodległym. Drugim i głównym powodem prorosyjskości mieszkańców Krymu jest mit o bogatej Rosji. Powstał on w latach 2000, kiedy Rosjanie masowo jeździli na odpoczynek do krymskich kurortów. Przez to, że turystów na Krymie nigdy nie brakowało, ludność krymska oferowała dość niski poziom serwisu. Ceny były o wiele wyższe niż na innych kurortach Ukrainy, a warunki zamieszkania i gastronomii były nawet gorzej. Przez to Ukraińcy starali się oszczędzać na odpoczynku, mieszkali w namiotach lub wynajmowali mieszkania, jedzenie i alkohol brali z domu. Natomiast Rosjanie chętnie korzystali się z usług Krymczan, częściej dawali napiwki, kupowali drogie rzeczy, które Ukraińcy po prostu przywozili ze sobą. Dlatego wśród Krymczan prowadzących biznes powstała taka opinia, że Ukraińcy są duszogroszami, wtedy jak Rosjanie rozrzutnie wydają kasę na krymskich plażach. Jednak mało kto z nich uważał na bardzo dużą różnicę między Rosjanami a Ukraińcami.
Na półwysep jeździli przeciętni Ukraińcy, większość z nich było stać na drogę samochodem, nocleg oraz niezbędne rzeczy. Jednak nikt nie chciał wydawać większej kasy w swoim własnym kraju za taką samą butelkę piwa lub strój kąpielowy. Natomiast turyści z Rosji byli klasą średnią, a nawet klasą wysoką. Byli to przeważnie Rosjanie z Moskwy, Sankt Petersburgu lub z miast z przemysłem ropowym, więc w te lata zarabiali dużo i nawet w dolarach. Dlatego w oczach krymskiego kelnera lub właściciela hotelu kreował się mit o tym, że każdy w Rosji żyje o wiele lepiej niż w Ukrainie. Było to jednak kilkadziesiąt procent od całej populacji Rosji, której nie było nawet stać na drogę do Krymu, bo większość nigdy nie była na takich kurortach i mieszkała gdzieś u siebie. Kolejnym powodem tych nastrojów była polityka Janukowicza. Niestety obalony prezydent miał wpływ na kraj nie od roku 2010, czyli kiedy został prezydentem, a o wiele wcześniej. Był premierem jeszcze w roku 2002, później rządził jako premier w latach kadencji Juszczenka, lecz później objął swoją władzą wszystkie podziały kierowania państwem. Przez te lata jego partia regionów obejmowała prawie wszystkie stanowiska na Krymie. Jej przedstawiciele dużo obiecywali, dużo kradli, razem z tym rozpowszechniając poglądy bliskie do prorosyjskich. Krytykowali władze i partie proukraińskie, wprowadzali ustawy skierowane na oddzielenie mieszkańców Krymu i Wschodu od całej Ukrainy i na zbliżenie się z Rosją. Oprócz tego ówczesne władze ukraińskie nie opiekowały się regionem. Drogi, szpitale, transport publiczny, poziom usług, urzędy państwowe byli gorzej od poziomu całej Ukrainy. Nawet internet na Krymie, to bardzo dobrze pamiętam, pojawił się z opóźnieniem gdzieś tam 5-7 lat. Większość Krymczan nie wyjeżdżała do materykowej Ukrainy i sądziła o poziomie rozwoju Ukrainy właśnie biorąc pod uwagę swoją miejscowość. Krym, wygląd którego w ciągu 20 lat prawie się nie zmieniał, nawet w latach dziesiątych, był portalem w lata 80., 90. Co również mocno wpłynęło na sytuację, nawet po roku 1994, to że Rosja aktywnie prowadziła swoją politykę. Mnóstwo agentów, w tym Sergiej Aksionow, lider okupowanego Krymu, uczestniczyli w kreowaniu rosyjskich partii i organizacji niepaństwowych, które aktywnie sponsorowała Rosja. Jedną z takich organizacji była Ruskie Jedinstwo, czyli Zjednoczenie Rosyjskie, która legalnie brała udział w wyborach do lokalnych samorządów i parlamentu Krymu. Te organizacje były inicjatorami mityngów prorosyjskich, blokowali okręty NATO na Krymie podczas ćwiczeń Ukrainy oraz NATO, występowały przeciwko ukraińskiej kultury, języka, idei westernizacji Ukrainy. Wielu rosyjskich agentów znajdowali się na stanowisku w milicji, organów państwowych republiki oraz innych miejscach. W roku 2010 po dojściu do władzy Janukowicza Ukraina wydłużyła umowę o wynajęciu rosyjskich baz wojennych na Krymie o kolejne kilkadziesiąt lat, aż do roku 2042.
Oprócz tego władze na Krymie zostały wymuszone wejść do partii regionów, a wszystkie stanowiska zajmowały członkowie tzw. Klanu Donieckiego, którzy zarabiali fundusze na rozbudowę Krymu i wprowadzali nowy porządek. Innym ważnym czynnikiem była propaganda. Telewizja rosyjska, radio i prasa, jak mówiłem wcześniej, były bardzo rozpowszechnione na terenach Krymu. Obywatel mieszkający w rzeczywistości postradzieckiej kontynuował oglądać rosyjskie kino, wiadomości i czuł się całkowicie odciętym od Ukrainy. O Ukrainie na Krymie przypominały chyba waluta, tablice rejestracyjne oraz dokumenty. Wszystkie nazwy sklepów, oferowanych usług, reklamy były w języku rosyjskim. Mieszkańcy Krymu bardzo bali się przemocowej ukrainizacji, którą straszyła rosyjska telewizja. Wszystko to wpłynęło na te wyniki, które mieliśmy w roku 2014. Ludność bała się Majdanu, myśląc, że po jego zwycięstwie banderowcy z prawego sektora zaczną zabijać mieszkańców Sewastopola za język rosyjski, a eurointegracja w mediach rosyjskich była podawana jako przymusowa LGBTizacja, zamknięcie postradzieckich fabryk oraz fali migrantów z Bliskiego Wschodu. Inną metodą z odcięcia Krymu ówczesnej władzy Janukowicza było wysłanie krymskich milicjantów do Kijowa, gdzie mieli tłumić protesty na Majdanie. Właśnie większość zabitych milicjantów podczas protestów byli z Krymu. Zabijani byli przez grupy snajperskie z Rosji, żeby krewni tych milicjantów mieli dowody na to, że majdanowcy będą zabijać każdego, kto jest z Krymu czy ze wschodu. Bardzo często słyszałem pytania od kolegów, w tym z Polski, po co nie walczyliście o Krym? Jest również na to kilka powodów. Pierwszy to ciągłe planowane niszczenie sił zbrojnych Ukrainy przez pierwsze lata niepodległości, infiltracja agentów rosyjskich do szeregów armii i brak planu na wypadek agresji rosyjskiej. 18 lutego podczas masakry popełnionej przez służby specjalne Rosji i milicji ukraińskiej, która była podporządkowana Janukowiczu na Majdanie, ówczesny prezydent wydał rozkaz o rozpoczęciu operacji antyterrorystycznej w Kijowie. Jednostki wojskowe, w tym krymska piechota morska, dostała rozkaz wyjeżdżać do Kijowa w celu tłumienia protestów. Na szczęście nie zdążyli. Mieszkańcy Mikołajowa, Dnipra oraz innych regionów blokowali koleje i drogi, prosili oficerów nie wykonywać przestępnych rozkazów Janukowicza. Blokowanie kolei było sukcesywnym. Wojskowi nie zdążyli dotrzeć do Kijowa, zanim dyktator uciekł z kraju. I teraz wyobraźcie sobie, że jesteście ukraińskim wojskowym z Krymu. Dostajecie minimalną pensję w $200, macie radzieckie stroje oraz wyposażenie, państwo ma gdzieś opiekę nad wojskiem. Po raz pierwszy dostajecie zadanie wyjeżdżać do Kijowa, żeby tłumić protesty. Jedziecie już z celem, żeby zabijać ludzi, o których mówią, że są agresywnymi, że są przestępcami. W tym momencie zmienia się władza, wysyłają was z powrotem do Krymu. Do władzy przychodzi ukraiński parlament, pojawia się wykonujący obowiązków Turczynow.
I dostajecie rozkaz, że teraz wrogami są Rosjanie. Ale przez 20 lat niepodległości, przez to, że bazy rosyjskie zawsze były na terenie Krymu, jednostki ukraińskie zawsze mieli wspólne szkolenia, wspólne bazy wojskowe, wspólne ćwiczenia i faktycznie każdy ukraiński oficer był zaprzyjaźniony z jakimś oficerem z Rosji. I tutaj wyobraźcie sobie, że jesteście tym samym oficerem, który jedzie gdzieś do Kijowa, kogoś zabijać, bo taki był rozkaz, a tutaj wracacie, a już mówią, że twoim wrogiem jest ten, z którym tydzień temu chlałeś wódkę. Z innej strony wojsko ukraińskie nie było gotowe, absolutnie. Armia przez 20 lat była rozkradana, wozy pancerne, czołgi, broń była sprzedawana do Afryki, do krajów Bliskiego Wschodu. Ukraińskie wojsko wtedy dysponowało tak naprawdę bardzo małą ilością tego sprzętu, chociaż w latach 90. była jedną z najbardziej potężnych armii na całym świecie. Motywacji po prostu nie było, czyli widząc przed sobą żołnierza, który wtedy wydawał się jakimś bardzo nowoczesnym, czyli ten rosyjski żołnierz w takim sobie ratniku, w tym nowym kamuflaży, który dzisiaj tak naprawdę, jak widzicie, jest po prostu wygląda jak z lat 40., ale wtedy to było taką sobie nowością. Po prostu no, nie było żadnej szansy na to, żeby wojsko ukraińskie ówczesne czyniło jakikolwiek sprzeciw. A drugim powodem był brak rozkazu. Władza, która powstała od razu po ucieczce Janukowicza, czyli wykonujący obowiązków, który wcześniej był spikerem parlamentu oraz część opozycji, też nie była w stanie podejmować takie decyzje, bo minęło za mało czasu, żeby w jakikolwiek sposób zbudować ponownie władzę w kraju. Wyobraźcie sobie, że w jednym momencie znika cała ta wertykal, która była budowana przez Janukowicza przez wiele lat i tutaj Janukowicz ucieka. Co myślą sobie deputowani, lokalny rząd, który w ogóle sobie nie oczekiwał na to, że coś takiego może się zdarzyć, bo część ta prorosyjska, ta, która wierzyła w Janukowicza, ona nie wierzyła w to, że coś może się zmienić. I tutaj nagle przychodzi nowa władza, która teoretycznie musi walczyć z Rosją, ale tego zrobić nie może, bo na ulicach po prostu nie ma milicji, na ulicach nie ma po prostu żadnej legitymnej władzy i jest tylko parlament, który został legitymnym, ale po prostu faktycznie nie może zrobić nic. Ktoś mówił, że Turczynow miał wydać rozkaz na to, żeby zaczęli strzelać, ale jeżeli by w roku 2014, w tym w lutym, wojsko ukraińskie zaczęło strzelać w kierunku Rosjan, Rosja po prostu zaczęłaby inwazję tą, którą mamy teraz. I wtedy niestety nie byłoby żadnej szansy przetrwać tą okupację i tą inwazję, którą przeżywamy teraz. Również bardzo ważną przyczyną tego, że wojsko ukraińskie nie czyniło żadnego sprzeciwu podczas aneksji 2014 roku, to że w samym wojsku ukraińskim było bardzo dużo infiltrowanych agentów. To był bardzo długi proces tej infiltracji, ponieważ Rosjanie zawsze namawiali ukraińskich oficerów do wstąpienia do swoich szeregów, mówili o tym, że Ukraińcy mniej zarabiają, o tym, że wojsko ukraińskiego nie istnieje. I dlatego tak naprawdę część oficerów, nawet w szeregach wyższych, czekali na Rosję. I wtedy, jak powstała ta możliwość przejść na stronę Rosji, dużo osób to zrobiło. Ktoś z powodów materialnych, ktoś z powodów tego, że po prostu nie chciał wyjeżdżać z Krymu, bo miał mieszkanie, miał rodzinę i po prostu nie wyobrażał sobie tej przeprowadzki do tej części Ukrainy, której nigdy tak naprawdę nie widział i o niej nic nie wiedział. Planowali po prostu zostać tam, gdzie są, a już jakie państwo to będzie, nie zważając na przysięgę, dla nich nie miało żadnego znaczenia. Dlatego były bardzo ogromne liczby zdrajców wśród wojska, Straży Granicznej, Służby Bezpieczeństwa oraz milicji. A tutaj możecie zobaczyć w procentach, ile osób tak naprawdę zostało, ile osób przeszło na stronę Rosji, a ile osób wróciło. Największy ten wskaźnik był wśród milicji, która była bardzo mocno połączona z ówczesną bandycką władzą Janukowicza, dlatego rozumiała, że po Majdanie po prostu nie będzie powrotu. I dlatego ta większość milicjantów krymskich przeszła na stronę rosyjską. Nieco mniejszy procent był ze strony marynarki oraz ze strony armii, ponieważ członkowie wojska i sił morskich nie zawsze pochodzili z Krymu i też chcieli wrócić, bo pochodzili z innych miast ukraińskich. A właśnie też możemy tutaj polecić bardzo fajny film pod tytułem Czerkasy, który bardzo szczególnie pokazuje tą walkę za okręty ukraińskie podczas inwazji rosyjskiej na Krym w 2014 roku. Pokazuje właśnie to, w jaki sposób ukraińscy żołnierze próbowali walczyć, nie mając rozkazu, mając zdrajców po swojej stronie, mając bardzo trudny wybór. Czy zostać na Krymie, czy wyjechać właśnie na teren Ukrainy. To był Ukraiński Temat i do zobaczenia.